Pośpieszcie się!
Szybko!
Mama, włącz piosenkę.
Dobrze. Ej, nie nakruszcie. Nie jedziesz za szybko?
No co ty, daj spokój. Chcemy już być, czy nie?
Czasami jedna decyzja przesądza o naszym życiu.
Jak do tego doszło? Jeden samochód jedzie 60, drugi o 10 mniej. Gdy znajdują się w jednej linii, na drogę wjeżdża ciężarówka. Kierowcy zaczynają hamować, ale dopiero po ponad sekundzie. Tyle wynosi czas reakcji. Drugi samochód zatrzymuje się tuż przed przeszkodą. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy na drodze. 10 mniej. Zwolnij.